dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie rozumie, czym jest prawdziwa skrucha. Wielu ludzi myśli, że jeśli wyznają swoje grzechy w modlitwie do Pana Jezusa, to są prawdziwie skruszeni i zostaną pochwyceni do Królestwa Niebieskiego, gdy Pan Jezus przyjdzie. Jeśli jednak po wyznaniu grzechów w modlitwie nadal je powtarzamy, czy jest to prawdziwa skrucha? Bóg mówi: jeżeli jesteś gotów okazać skruchę, lecz tylko o tym mówisz, a nie wyrzekasz się, nie porzucasz, nie wypierasz się i nie buntujesz wobec swego skażonego usposobienia, to nie jest to przejaw skruchy i praktycznie rzecz biorąc, nie wkroczyłeś jeszcze w skruchę. Jak zatem przejawia się prawdziwa skrucha? Po pierwsze, wypierasz się tego, co uważałeś za słuszne, na przykład swoich wyobrażeń na temat Boga i wymagań wobec Niego, a także takich rzeczy jak twoje poglądy na różne sprawy, twoje metody i sposoby radzenia sobie z problemami, twoje ludzkie doświadczenie i tak dalej. Wyparcie się tych wszystkich rzeczy stanowi konkretną praktykę bycia skruszonym w sercu i zwracania się ku Bogu. Prawdziwa skrucha polega na oczyszczeniu się z grzechów i osiągnięciu czystości, by więcej nie grzeszyć, aby móc wejść do Królestwa Niebieskiego. Czy jesteś gotów autentycznie pokutować, aby wejść do Królestwa Niebieskiego? Kliknij na link WhatsApp na mojej stronie i napisz Amen, aby dołączyć do bezpłatnych katechez i wspólnie studiować Słowo Boże, aby wejść na drogę prawdziwej skruchy i, i wejść do Królestwa Niebieskiego.